Siemaneczko, z tej strony Anmael, a to jest kolejny odcinek z gry Harry Potter i Książe Półkrwi. W pierwszym akcie tego odcinku, że tak powiem, zobaczymy sobie jeden pojedynek i co one dają w ogóle nam.
Harry Potter zmierzy się z mistrzem juniorów Gryffindoru.
Bo nie jestem pewny tego. Co my w ogóle dostajemy, że jakbyśmy zrobili wszystkie te, oprócz tej odznaki zapewne.
Drętwota! Expelliarmus!
Ha. Dobra. Prawy przycisk myszy się trzyma. Zapomniałem. No ja ciągle lewy naciskałem, żeby Expelliarmus rzucić. No. A nie, po prostu się kręci myszką. Ale już mamy po walce.
Harry wygrywa! Znakomicie! Możesz podjąć następne wyzwanie.
No, czwóreczkę dostaliśmy. Cztery gwiazdki na pięć. Czy na sześć tam możliwych. No dobra. Nie. Nie widać, żeby coś było, to idziemy się spotkać z Ronem na zewnątrz.
Dzień dobry, Harry. Dumbledore kazał mi dać ci to. Czemu tak marnie wyglądacie?
Pojedynkowaliśmy się.
I co, nie mogliście poświęcić tych dwóch sekund na doprowadzenie się do ładu?
Dumbledore mówi, że lubi kwachy.
Że co?
To hasło. Dumbledore będzie mi dawać w tym roku prywatne lekcje.
Prawdopodobnie chcecie nauczyć jakiejś naprawdę zaawansowanej magii obronnej ze względu na przepowiednie. Chodź, Ron, pomogę ci z pracą domową na obronę przed czarną magią.
A, no tak, słusznie.
Dobra, postarajmy się teraz zrobić to, co jeden widz cały czas mi w komentarzach pisze. Żebym przy... Na, nie komentował. I dał posłuchać dialogów.
Hej, Nick!
Nick.
Pośpiesz się, Harry.
No.
Musisz dostać się na dziedziniec przy sali wejściowej. Nie każ czekać profesorowi Dumbledorowi.
A, to tutaj jest, dobra. No, lecimy.
Jesteśmy na miejscu.
A, tu. A, blisko było.
E, kwachy.
Samo się ciśnie na usta.
Dobry wieczór, Harry. Widzę, że dostałeś moją wiadomość. To, co tu widzisz, to wspomnienia. W tym przypadku należące do jednej osoby, Voldemorta. To jest wspomnienie z dnia, gdy go po raz pierwszy spotkałem. Jak sądzę, znasz już moją myśl odsiewnie. Tym razem wejdziesz tam ze mną, a co ważniejsze, za moim pozwoleniem. Ujrzymy Toma Riddla, jakim był, nim stał się Lordem Voldemortem. Poszedłem zaoferować mu miejsce w Hogwarcie. Dzień dobry, Tom. Możesz robić różne rzeczy, Tom? Takie, których inne dzieci nie potrafią. To, co umiesz, to magia. Czy w tym pudełku jest coś, czego nie powinieneś mieć?
Okradał inne dzieci?
Nawet gorzej. Możemy wiele dowiedzieć się o Lordzie Voldemorcie z jego przeszłości. Z przeszłości, która sprowadziła go do Hogwartu oraz od nauczyciela, który był blisko niego, gdy dorastał.
Slughorna?
Tak, Harry. Profesor Slughorn lubi towarzystwo ludzi sławnych, odnoszących sukcesy i mających władzę. Kolekcjonuje ich.
A pan chce, żeby dołączył mnie do swojej kolekcji?
Tak, Harry. Nawiązanie bliższych kontaktów z profesorem Slughornem będzie przydatne. To już wszystko na dzisiaj. Wkrótce powiem ci więcej.
Przysięgam uroczyście, że knuję coś niedobrego. Koniec, psot.
No, boisko do Quidditcha odblokowane.
Hej, wy ofermy z Gryffindoru, drużyna lamusów z lamusa.
Jakież to wyrafinowane. Ty to wymyśliłeś, czy Malfoy?
Zobaczymy, czy ci będzie do śmiechu po sprawdzianach do tej twojej drużyny lamusów.
Słyszałam, że ślizgoni chcą nam przeszkodzić w wybieraniu drużyny. Lepiej idźmy na boisko, zanim coś wywiną.
Aurorzy otworzyli wszystkie obszary. Idźmy przez wieżę z zegarem, tak będzie najszybciej.
No to chodźmy.
Dobra, Kate, to Kate nas poprowadzi.
Wiesz już, jak chcesz przeprowadzić sprawdziany? Nie bierz nikogo tylko dlatego, że już grali w zespole. W ten sposób możesz tylko zaszkodzić drużynie. Mam nadzieję, że ślizgoni nie knują niczego. Sprawdziany muszą pójść jak po maśle.
No, hmm, herbik mamy. Takie możemy zbierać sobie. Więcej zdrowia podczas pojedynków. O! Za osiem.
O, te, tutaj, dobra. To chodźmy, Kate. Katy Perry. Nie. Skąd mamy na nazwisko? Wieża z zegarem.
Co? Aurorzy postanowili znowu tu zamknąć?
Ojejku, jak się teraz dostaniesz na sprawdzian?
Ty zamknąłeś?
No, na razie, lamusy.
Jak teraz dotrzemy na boisko?
Jest Goyle albo Crabbe.
Chyba musisz naprawić dźwignię.
Reparo powinno załatwić sprawę. Reparo!
Świetnie. Teraz pokażemy Goyle'owi i reszcie.
Goyle.
Wingardium Leviosa!
Kui. Świetnie sobie poradziłeś z otwarciem wrót. Jeśli chcesz użyć skrótu, przejdź tędy.
Proponujesz skrót na boisko do Quidditcha?
Niezupełnie, tylko do wielkich schodów, ale może być przydatny później.
Świetnie, dzięki.
Aby znowu użyć mojego skrótu, po prostu powiedz dzielny Cadogan.
Chodź, idziemy na sprawdziany Quidditcha.
No. Wydaje mi się, że tu. Dobra, to lecimy po prostu. Zbieramy tarcze po drodze i te mini tarcze. Ciekawe, jak tego nie zbierzemy, co się z tym dzieje, z tymi mini, mini tarczami.
Jak się przedostałeś przez te wrota, Potter?
Głupek z ciebie.
No to zobaczymy, jak zrobicie głupie sprawdziany Gryffindoru porażeni drętwotą.
Drętwota! Expelliarmus!
Ej, na szybkiego. O. Dobra. I Goyle pokonany.
Łyso ci teraz, Goyle?
Chodźmy na boisko i sprawdźmy, czy jeszcze kogoś zaatakowali.
Mam nadzieję, że nas dobrze prowadzi. Dobra.
Nick? Nick!
Zmierzasz na Quidditcha, Harry? Słyszałem. Powodzenia w wyborze drużyny. Czeka na ciebie Spory tłumek na boisku.
Aha. Dobra, to musimy sobie sami poradzić. Ale chyba tędy. Ale cho... Nie. A, tu jest coś... Jakieś przejście? U, ciekawe.
Lumos.
Dobrze wymierzone w czasie do pulsu uwalnia więcej. O. Też dobrze wiedzieć, widzowie. To lecimy sobie dalej. I dobiegamy sobie do boiska Quidditcha. O, tu też jest skrót do Wielkich Schodów, który nie jest odblokowany dla nas. Z rogi, śledzie. Szczerze nie pamiętam z tej części Quidditcha wcale. Dobra.
Gotów do sprawdzianu na obrońcę Wesley?
Zgarnęliśmy.
Powiedz, możesz mnie przedstawić swojej przyjaciółce Granger? Chętnie bym ją poznał nieco bliżej. Wiesz, o co mi chodzi.
Chodź, Harry, miejmy to już z głowy.
E, no tak, dziękuję za przybycie. Dzisiaj wszyscy przejdą serię sprawdzianów kwalifikacyjnych do drużyny Quidditcha Gryffindoru. Pamiętajcie, gra w drużynie w zeszłym roku nie gwarantuje miejsca w tym roku.
O, poważnie? A ciebie też to dotyczy?
Zastanów się, co mówisz, on jest kapitanem.
To nie czyni z niego jeszcze dobrego szukającego, prawda? Może został kontuzjowany latem podczas walki z tymi wszystkimi śmierciożercami. Może wyszedł z formy.
Pewnie, Harry. Pokaż im, jak to się robi. Jak to zrobisz jak należy, zatkam McLaggenowi gębę jego własną miotłą.
Ja jestem kapitanem. Mnie nie trzeba sprawdzać, jak zostałem wybrany w tym roku. Dobra, i lecimy. Trzeba złapać tylko złoty znicz.
Pokaż, jak to należy robić, Harry!
Tylko my nic nie mamy robić, tylko przelatywać przez te gwiazdki. To co mamy pokazać?
Pod tym względem to
Dalej, ćwicz łapanie znicza.
Quidditch Champions jednak się sprawdza fajnie. Tylko czekać, aż dodadzą w końcu tryb sześciu na sześciu, żeby każdy mógł grać na jednej pozycji. Oczywiście, jeśli nie widzieliście, to są zapisy live'ów z ogrywania, gdzie są też mój komentarz, jak to wyglądało podczas samych testów tej gry, w których brałem udział. I podczas testów dużo lepiej to wyglądało niż na miesiąc przed premierą. Ale nie ma co wypowiadać się kolejny raz na ten temat. I tak nie jest to aż tak droga gra. I wbrew pozorom, tak jak ogrywam sobie sam, samemu, to jest... ujdzie nawet ten tryb trzech na trzech. I też widzowie, widziałem też w komentarzu, zapomniałem o nim wspom- wspomnieć, o, że wszystkie części możecie dostać u mnie na Discordzie. Mamy ich staranować czy omijać? Przecież jak ich taranujemy, to już tracimy prędkość. Poniekąd powinno tak być. Ale dobra, jak mamy taranować, to taranujemy. Dobra, jeszcze kawałeczek. Będzie już prawie złapany. Spadaj. No spadaj. Dobra, chyba pozbyliśmy się go. I złapaliśmy złoty znicz przynajmniej. Oznaka precyzyjnego latania. O, oznaka uników. Kombinacji lotniczych. A uników kiedy? Nawet nie widziałem tych tuczków.
Dobra, każdy ma po trzy. Ta obrona zadecyduje. Po tym golu McLaggen ma tylko trzy. Dobra, Ron, twoja kolej. Zrób to jak trzeba.
Jego siostra odpuściła mu przy ostatnim strzale.
To było genialne, Ron!
Zagrałeś wspaniale, Ron.
Pierwszy mecz gramy ze Slytherinem. Przygotujcie się!
Kiedy pierwszy trening, Harry?
Terminy treningów są wywieszone na tablicy ogłoszeń.
Widzieliście McLaggena? Za ostatnim razem wyglądał, jakby go ktoś skonfundował.
E, on tego...
Cześć, Hermiono. Słyszałaś kiedyś o zaklęciu Sectum Sempra?
Nie. Znalazło się pewnie w podręczniku do eliksirów.
Tak. I jeszcze jakiś napis na tylnej okładce. Głosi, że podręcznik jest własnością księcia półkrwi.
Pierwsze słyszę o nim. Powinieneś zwrócić ten podręcznik.
To by było głupie, jest świetny.
<laughs> Spotkaj się z Ginny za wejściem na boisko do Quidditcha. Dobra.
Co ten Dean w niej widzi? <laughs> Mówię o Ginny.
Nie wiem, ma ładną cerę.
Ładną cerę. Ładną cerę to ma Hermiona.
Cześć, Harry!
E, muszę, no...
Tak, ja też.
Możesz kupić mi trochę słodyczy w Miodowym Królestwie? Muszę napisać dwa wypracowania i jeszcze na dodatek uwarzyć roztwór powodujący kurczenie, więc nie mogę pójść.
Zrobię za ciebie roztwór powodujący kurczenie, to będziesz mogła pójść do Miodowego Królestwa.
Od kiedy to taki z ciebie eliksirowar?
Żaden problem. Slughorn pozwolił ludziom stworzyć klub eliksirów w cieplarni pani Sprout. Mogę go zrobić tam.
Dobrze, dziękuję. Spotkamy się tu później.
Dobra, tylko gdzie jest cieplarnia pani Ska Sprout?
Przysięgam uroczyście, że knuję coś niedobrego.
W tamtym miejscu. O Jezu.
Koniec psot. Cześć, Nick! Muszę znaleźć klub eliksirów.
No, chodź. Prowadź mnie.
Myślę, że spotykają się w cieplarni pani Sprout. Prawdopodobnie jednak ktoś w końcu wysadzi coś rzadkiego albo kosztownego i będą musieli znowu się przenieść.
Oj, oj. Jak mi przykro. Boisko treningowe.
Nie przypuszczałem, że lekcje zaklęć będą
To biegniemy z, z pełną mocą. Ile sił w nogach. O Jezus. Ciekawe, jak długościowo ta gra wypada z, pod względem innych części. I zebrane kolejne. No te po drodze to faj- można zbierać sobie. Zielarstwo tu. O, to nie jest wcale tak daleko.
Jesteśmy na miejscu.
Cześć, czy to jest klub eliksirów?
Tak? Chcesz przystąpić? Podobno w tym roku błyszczysz na eliksirach.
Dziękuję, chcę tylko uwarzyć roztwór powodujący kurczenie. Muszę wracać, mam spotkanie.
Przykro mi, ale żeby użyć naszego sprzętu, musisz być członkiem klubu eliksirów. Wybierz sobie zadanie kwalifikacyjne na tablicy ogłoszeń, o tam.
Dobrze, dziękuję.
Mm. Czyli musimy i tak zrobić dla nich eliksiry przywracające mowę.
Jeśli pobijesz rekordowy wynik warzenia eliksiru przywracającego mowę, zostaniesz przyjęty do klubu eliksirów.
No dobra.
Eliksir przywracający mowę to jeden z moich ulubionych. Niektórzy używają go do sztuczek takich jak zmiana głosu. Dla mnie to marnowanie dobrego eliksiru.
No, do czerwoności, podgrzewanko. Dobra. I znowu podgrzewanko. I... Dobra. Teraz ten...
Woda miodowa.
A. W ten sposób. Dobra. I znowu podgrzewanie. Dobra.
Gałązki mięty.
Już się bałem, że za dużo. I znowu podgrzewanie. Znowu mięta.
Duszona mandragora.
Trójkącik do pomarańczowego.
Cichsza niż w wersji ożywionej.
Dobra.
Syrop z ciemiernika.
Niebieski do błękitnego. Po troszku. I dwa razy podgrzewanie teraz. I mamy uważany eliksir przywracający mowę. Dobra. I jeszcze raz. Perfekcyjny wynik powinien być. Nie. Trochę zabrakło do tej piątej gwiazdki. Wow. Aż dziwne. Oznaka członka klubu eliksirów.
Wow, naprawdę jesteś dobry. Nikomu jeszcze nie udało się tak dobrze zrobić eliksiru przywracającego mowę. Witaj w klubie eliksirów.
Dzięki. Mogę teraz zrobić roztwór powodujący kurczenie? Trochę mi się śpieszy.
Podnieść butelkę. O.
Duszone muchy siatkoskrzydłe.
Wstrząsanie powoduje, że eliksir mógł się w ten sposób. Dobra. Spróbować jeszcze raz, wybierz. Nie. Na kociołek. Czyli dochodzi nam mechanika teraz jeszcze wstrząsania tymi probówkami.
Śledziona szczura.
U. Dobra, to jeszcze mamy teraz przedmioty, które po prostu wrzucamy.
Trzeba uważać, gdzie się go aplikuje, bo kurczy wszystko, co podleci.
O.
No dobra, pokazuje nam i ile jeszcze musimy wrzucić. Trochę trudno mi oszacować, gdzie to jest. Dobra.
Suszona figa.
Dobra.
O nie!
Ostrożnie!
A, za słabo potrząsłem. Dobra, i znowu. No to ten eliksir nam tak zbytnio nie wyszedł. Z tego co widzę. Wątrobę szczurów cztery razy. O Jezu. Co się odwaliło. I zabrakło nam czasu.
Nie martw się, w końcu ci się uda.
Dobra, to jeszcze raz trzeba po prostu.
Trzeba uważać, gdzie się go aplikuje, bo kurczy wszystko, co podleci.
No z tym wyrzucaniem jest naprawdę trudno, widzowie, oszacować, gdzie to jest. Z taką kamerą. Z góry chyba by była dużo lepsza. No właśnie. O tym mówiłem. I teraz podgrzewanko. Ta buteleczka. Dobra, i podgrzewanie dwa razy. Raz. Dwa. Wątroba. Cztery, cztery wątroby szczurów. Do, dosyć dużo jak na szczury. Wlewamy. Teraz pięć pijawek chyba to są. Szkoda, że Harry nie mówi, co to są za składniki już. Nie chcę to, tylko to. Jeszcze dwie. Dwie. Dziwnie tak lecą. I znowu wstrząsanie. Jeden jeszcze robaczek i podgrzewanko zostaje nam do zielonego koloru. I przynajmniej teraz już się udało nam uważyć ten eliksir. Na maksa. Czasem trzeba przegrać, żeby móc wygrać większą nagrodę.
Nie mogę się doczekać, jak sobie poradzisz z innymi zadaniami. Wróć i spróbuj.
Świetnie, na pewno spróbuję, ale teraz muszę iść. Ginny Weasley czeka na mnie przy boisku.
W porządku. Po prostu przyjdź, kiedy zechcesz.
Mm, to chyba nie. Ale możemy zanieść przynajmniej eliksir dla Ginny. A że to jest proste, to nawet nie trzeba. Jezu.
Teraz, Krab, śpieszę się na spotkanie.
No to się spóźnisz. Drętwota!
Drętwota!
O, i już jest na, na naszej łasce. I już nic nie zrobi, po prostu krabik.
Zapłacisz mi za to?
No to już wiesz, jak to jest być ofiarą.
To było piękne, Harry. Crabbe i Goyle zawsze znęcają się nad słabszymi. Hej, może mógłbyś nam pomóc? Jestem kapitanem klubu pojedynków Hufflepuffu. Niektórym uczniom z naszego domu przydałaby się pomoc w nauce zaklęć obronnych.
E, no dobra, ale załatwimy to szybko.
Uwaga wszyscy! Harry zgodził się nam pokazać Protego. Mistrz juniorów naszego klubu pojedynków odważnie zgłosił się na pomocnika. Proszę, Harry, możesz zaczynać.
No.
Protego!
O. Samo klikanie tylko. Bardzo dobrze. Mi to pasuje. O, a w odpowiednim momencie?
Możesz nas nauczyć, jak się wzmacnia zaklęcia? Pokaż nam, Harry.
Drętwota!
O. To też dobrze wiedzieć. Wzmocnione zaklęcia.
Dzięki, Harry. Jeśli zechcesz to powtórzyć, zapisz się na pojedynek na tamtej tablicy ogłoszeń.
Ile jest aktywności pobocznych w tej grze? Nie, so nie pomyślałbym, że tyle tego jest.
Cześć, Ginny. Zrobiłem dla ciebie ten roztwór powodujący kurczenie.
Dziękuję, Harry, to świetnie.
Nie uwierzyłabyś, ile spraw musiałem załatwić po drodze do ciebie. No, ale jestem. Idziemy do Hogsmeade?
Przepraszam, Harry, obiecałam Deanowi, że z nim pójdę. Dał mi spokój dopiero jak powiedziałam mu, że nie mogę iść, ale teraz mogę.
No tak, jasne, Dean. Jasne, musisz iść z nim. Pójdę z Hermioną.
Na razie, Harry.
Tak, na razie.
Jaki eliksir dałeś Ginny? Nie robiłeś chyba innych wynalazków z tego podręcznika do eliksirów? Nawet nie wiesz, kim jest ten książę półkrwi.
Chodźmy do Miodowego Królestwa.
Po prostu zaczynam myśleć, że ten cały książę nie budzi zaufania. Czy to nie Katie Bell?
Nic ci do tego!
Katie! Katie! To ten naszyjnik. Na pewno jest zaklęty. Malfoy wiedział o tym naszyjniku. Leżał na wystawie u Borgina i Burkesa.
Katie dostała naszyjnik w toalecie damskiej, a tam przecież Draco by nie wszedł.
Powodzenia, Ron! Wiem, że będziesz niesamowity.
Po meczu rezygnuję. Niech McLaggen mnie zastąpi.
W porządku. Soku?
Wyglądasz okropnie, Ron. Czy to dlatego dolałeś mu czegoś do kubka?
Nie wiem, o czym mówisz.
Daj spokój, Harry, mamy mecz do wygrania.
Możesz za to wylecieć.
Za co? Ale tego dowiemy. Mecz będzie w następnym odcinku, a w dzisiejszym to by było na tyle. Dzięki wam za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, komentarz, jak i subskrybować ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Z mojej strony to by było na tyle. Ja byłem Anmael, to było Harry Potter i Książe Półkrwi. Siemano, cześć i po!